No i kolejny materiał na kanale. W tamtym roku testowałem Chieftec'a Apex Air z Chiefteciem zwykłym, który miał przeszklony panel. A teraz w dwa testy pojawił mi się chieftec Apex Lumo, czyli konstrukcja mocno przypominająca Chiefteca Apex Air, ale z wentylatorami podświetlanymi. No i zobaczymy sobie, jak to w testach wyjdzie. Przechodząc do konkretów, obudowa ma zainstalowane domyślnie 4 sztuki 140 mm wentylatorów, które są zakończone czteropinową wtyczką, czyli tak zwane PWM. Wentylatory są podświetlane, tak zwane ARGB, i oferują wsparcie z Aura Sync od Asusa, RGB Fusion od Gigabyte'a, MSI Mystic Light czy też ASRock Polychrome Sync. W zestawie znalazł się kontroler, do którego jest wszystko podpięte, więc nasza płyta główna nie potrzebuje tak dużej ilości złącz SysFan. Jest także wyprowadzony przycisk do zmiany LEDów na górze obudowy, więc do ustawienia podświetlenia nie potrzebujemy żadnego dodatkowego programowania. Chwila o ich rozmieszczeniu. Klasycznie na przodzie zamontowano 3 sztuki, na tyle jedną. Dodatkowe wentylatory możemy zamontować na boku w postaci 2x120, na górze 2x140 lub 3x120. Jest także opcja na piwnicy w postaci 2x120, żeby dodać dodatkowego powietrza dla karty graficznej. Jeśli mowa o chłodnicach, to takowe zmieścimy na przodzie od 240 do nawet 420 oraz na górze od 240 do 360. Na froncie nie umieszczono jakiegokolwiek filtru, postawiono na siateczkowy, metalowy front panel, którego otwory są o średnicy przypominającej te z Endorfy Ventum 200. Także recenzowanej na kanale, tak swoją drogą. Jest on mocowany od wewnątrz na 8 wkrętów do plastikowej ramki. Filtr znajdziemy już na wierzchu obudowy, mocowany na magnes oraz na jej spodzie specjalnie dla zasilacza, który wygodnie wysuniemy bez konieczności obracania konstrukcji na bok. Filtr również znalazł się na tyle obudowy, przyczepiony na magnes. Fajna sprawa, jeśli zdecydujemy się na dodatkowe wenty na boku, szczególnie że bok zasłaniający sekcję serwisową w tym miejscu został perforowany. Po boku obudowy oddano do dyspozycji nieprzyziemnianą szybę w postaci drzwiczek, które możemy zdjąć, gdy na przykład coś chcemy wymienić w komputerze i to serio się sprawdza, bo pozostawienie otwartych kończy się na tym, że same się zamykają. Co warte zaznaczenia, jest to przygotowane za pomocą uchwytu na boku i wygląda to zdecydowanie bardziej elegancko względem na przykład Waco, gdzie wiele osób właśnie krytykowało sznureczek. Wypadałoby przejść do samego wnętrza, w którym zamontujemy płyty w formacie ITX, MATX, ATX, a także Extended ATX. Co warte zaznaczenia, wyłącznie boczne otwory na przewody są ogumowane. Maksymalna długość dla kart graficznych wynosi 400 mm, więc zmieścimy naprawdę kolosy, natomiast dla chłodzeń powietrznych jest to 175 mm. Piwnica jest perforowana z dedykowanym otworem dla kabla do karty graficznej. Otrzymujemy łącznie 7 śledzi, które są wykręcane od środka. Dodatkowych w zestawie brak. Brak również wsparcia dla wertykalnego montażu karty graficznej. Front panel został uzbrojony w następujące złącza: 2 razy USB 3.0, 1 raz USB typu C 3.2 generacji drugiej, jeden raz wyjście słuchawkowe, jeden raz wejście mikrofonowe oraz na początku wspomniany już przycisk LED.
Tył zabezpieczony jest blachą mocowaną na dwie szybkośrubki. Miejsca na przewody może nie jest rewelacyjnie dużo, ale nie jest też na pewno źle, bo do dyspozycji otrzymujemy około 22 mm. Sekcja serwisowa daje nam na możliwość zamontowania nawet dwóch dysków SSD 2,5 cala na tackach znajdujących się za płytą główną. Na dodatkowej tacce w piwnicy jest także opcja wrzucenia dodatkowego 2,5 cala oraz jednego 3,5 calowego lub dwóch dysków 3,5 cala. Tą tackę oczywiście możemy zdemontować od spodu obudowy. Zasilacz mocujemy od strony sekcji serwisowej, jego długość może wynieść maksymalnie 220 mm. Po raz pierwszy spotkałem się, że producent poinformował nas w specyfikacji grubością zastosowanej blachy, która to ma wynosić 0,6 mm. Sprawdziłem to i według moich pomiarów wyszło 0,75 mm, czyli nikt nas w bambuko nie robi, tak mówiąc prosto. Dla wyjaśnienia 0,6 plus farba daje nam w zasadzie mój wynik, rzecz jasna. Platforma testowa wyświetla Wam się teraz na ekranie, a ja dodam, że wentylatory w obudowie zostały ustawione na 1000 RPM. Przechodząc do wyników, w przypadku obciążenia procesora uzyskałem wynik w środku zestawienia około 2 stopni gorzej od Apex Air, która ma identyczną konstrukcję za wyjątkiem wentylatorów, gdzie są 3 sztuki 120 ml w zdecydowanie innej budowie, bo różnią się nawet liczbą łopatek. W przypadku karty graficznej znowu jesteśmy w środku stawki na poziomie Cruxorona, tak samo jak w przypadku CPU. Można pochwalić obudowę za kulturę pracy, która plasuje ją na drugiej pozycji w zestawieniu i jest to wynik w zasadzie identyczny jak Chiefteka Apex, czyli modelu z podświetleniem z szybą na froncie. Różnica 0,1 dB, można powiedzieć, że kwestia błędu pomiarowego. Budowę obudowy już znacie, wyniki testów również, więc przyszła pora poznać moje zdanie. No więc ja mogę powiedzieć, że jestem na tak. Jestem na tak. Uważam, że to jest niezła propozycja dla osób szukających alternatywy wobec zwykłego Chiefteka Apex Air lub też osób, które chcą coś na przykład podświetlanego, a nie chcą się bawić w te panoramy tak zwane, czy tam akwaria. Co to byłby materiał bez poznania Waszej opinii? Serdecznie zapraszam Was do zostawienia komentarza. Chętnie poczytam, co sądzicie o tej konstrukcji, także dawajcie lajkacza i subskrybujcie kanał.